Niestety doszło dzisiaj do poważnego incydentu. Ranny został żołnierz, który służy na granicy polsko-białoruskiej. Został raniony nożem, chociaż to było takie urządzenie czy narzędzie, można powiedzieć, nie, nie, nie stricte nóż, tylko taki przywiązane ostrze na patyku. A o tym porozmawiam z rzecznikiem Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej, z panią Katarzyną Zdanowicz. Jak można powiedzieć, czy ten żołnierz dostał, doznał poważnych obrażeń?
No, całe to zdarzenie było bardzo poważne, mając na uwadze to, że został on dźgnięty nożem. Do tej sytuacji doszło dzisiaj około czwartej nad ranem. Tutaj grupa około pięćdziesięciu osób, która nielegalnie chciała przekroczyć granicę, zachowywała się bardzo agresywnie. W stronę polskich służb leciały kamienie, konary, ale też właśnie użyto noża. W całej tej sytuacji pierwszej pomocy przedmedycznej żołnierzowi udzielała funkcjonariuszka Straży Granicznej i mimo to cudzoziemcy, migranci dalej atakowali, dalej rzucali konarami. Trzeba było zasłonić się pojazdami, użyć tarczy do zasłonięcia po to, by można było udzielać pomocy żołnierzowi. Ta noc w ogóle, można powiedzieć, była bardzo niespokojna, bo mieliśmy aż trzy takie zdarzenia, gdzie nie tylko właśnie żołnierz, ale również funkcjonariusze Straży Granicznej odnieśli obrażenia. W nocy około godziny dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej w rejonie Służby Odpowiedzialności placówki w Dubiczach Cerkiewnych funkcjonariusz był dźgnięty właśnie tym narzędziem, czyli nożem, do którego był przyczepiony kij. Został raniony w ramię. Na szczęście rana nie była na tyle poważna i głęboka, że nie zagrażała jego życiu. Natomiast funkcjonariusz odebrał to narzędzie migrantowi. Możemy dzisiaj zobaczyć, jak to, jak, jak to jest niebezpieczne, bo niestety cudzoziemcy coraz częściej nie tylko kamieniami, gałęziami czy konarami, tak jak informujemy, atakują polskie służby, ale też używają procy, używają właśnie narzędzi niebezpiecznych typu maczugi z nabitymi gwoździami, typu noże. I również dzisiaj w nocy w rejonie tutaj Białowieży polskie patrole zostały zaatakowane pobitymi szklanymi butelkami. Funkcjonariusz dostał w twarz, został przewieziony do szpitala, tam za, zabezpieczony medycznie. Na szczęście, tak jak mówiłam, te obrażenia nie były tak niebezpieczne jak w przypadku żołnierza, natomiast te wszystkie sytuacje pokazują nam, jak bezwzględni, jak agresywni są migranci, jak są te osoby znajdujące się po tamtej stronie granicy, po białoruskiej stronie, które chcą nielegalnie przekroczyć granicę naszego państwa, granicę Unii Europejskiej, po to, by dalej dostać się na zachód Europy.
Pani rzecznik, czy wiadomo, jaki jest stan tego żołnierza? Czy w ogóle docierały takie informacje, czy dotarły do takie informacje tutaj do Straży Granicznej? Wiemy, że jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo, ale no być może będzie wyłączony ze służby na jakiś czas.
No trudno tutaj powiedzieć, bo najlep- najlepszymi ekspertami to są lekarze, którzy się zajmują żołnierzem. Wszystkie te zdarzenia w ogóle są bardzo niebezpieczne. My właściwie od początku tego roku mamy już Czterech funkcjonariuszy, którzy zostali poszkodowani właśnie w tych bezpośrednich atakach na granicy, kiedy, kiedy atakowano polskie patrole, kiedy są rzucane i gałęzie, i kamienie, i używane te niebezpieczne narzędzia. Także tych sytuacji no, niestety jest coraz więcej, one są praktycznie każdej doby, kiedy agresywne grupy po tamtej stronie zachowują się w sposób bardzo niebezpieczny, zagrażający życiu i zdrowiu funkcjonariuszy i żołnierzy.
Widzieliśmy to narzędzie takie ostrze na patyku w zasadzie, bo to może nie jest nóż, ale takie ostrze na patyku. No widać, że ręcznie zrobione, czy właśnie takie narzędzia w tej chwili częściej pojawiają się w rękach nielegalnych migrantów. No i też chcę zapytać, czy te, ta broń, która została dzisiaj rano użyta, to ona była, nie wiem, trafiona przez płot, rzucona w tego żołnierza, jak to wyglądało, czy coś można więcej powiedzieć?
Ta osoba, która dźgnęła żołnierza nożem, ona została po tamtej stronie granicy, czyli ta zapora, no, można powiedzieć, zatrzymała um, te osoby, które nielegalnie chciała przekroczyć granicę. No trudno sobie wyobrazić, co by było, jakby nie było tej zapory. Tak? Tutaj no, w sytuacji, kiedy mamy pewne zabezpieczenie, tu żołnierz został raniony, funkcjonariusze zostali ranni, yy, także no, te, te zdarzenia z ujawnianiem coraz to nowych przedmiotów, które zagrażają życiu, zdrowiu, bezpieczeństwu, niestety mamy coraz więcej. Jak w, ta grupa kilkuset osób, która próbowała nielegalnie przekroczyć granicę, była wyposażona w, w maczugi skonstruowane przez siebie, no ale to są również przedmioty, które mogą zrobić ogromną krzywdę.
Była poszkodowana bodajże dwa lata temu również strażniczka Straży Granicznej, bardzo poważnie, bo ona przeszła kilka operacji. Czy ta pani wróciła w ogóle do służby, czy jest coś wiadomo, bo ona też gdzieś z tego rejonu, nie pamiętam, czy chyba Dubicze, Dubicze Cerkiewne, czy Czeremcha, ale gdzieś z tamtego rejonu.
To była placówka Straży Granicznej w Czeremsze. Szczęśliwie ta funkcjonariuszka normalnie dzisiaj pełni służbę, natomiast no, wszyscy wiemy, z czym musiała się zmagać i ile ją kosztowało to, żeby dojść do obecnego stanu zdrowia, tak? Bo to, to, to są naprawdę trudne i poważne tematy i rzeczy, dlatego że funkcjonariusze dbają o bezpieczeństwo Polek i Polaków, strzegą bezpośrednio tej granicy, chronią ją na linii, a, a tam niestety coraz częściej dochodzi do, do sytuacji niebezpiecznych. No, kilka lat temu nie wyobrażaliśmy sobie, że na, na pasek, czyli to, tę bezpośrednią ochronę granicy, będziemy szli wyposażeni w hełmy i tarcze, więc to są dla nas no, już zdarzenia czy sytuacje, do których przywykliśmy, natomiast no, kilka lat temu jakby ktoś nam powiedział, że tak będzie wyglądać sytuacja na granicy polsko-białoruskiej, to, to sami byśmy w to nie uwierzyli.
To jeszcze na koniec, czy służby białoruskie nadal pomagają nielegalnym migrantom w przedzieraniu się, ale również w takich atakach?
Służby białoruskie cały czas są zaangażowane w organizowanie nielegalnej migracji. Ja przypomnę, jak wygląda ta droga, bo, bo ta droga rozpoczyna się od wykupienia legalnej wizy do Moskwy i z Moskwy, z Rosji te osoby są transportowane, wożone taksówkami bezpośrednio tutaj w pobliżu granicy polsko-białoruskiej. Tutaj służby białoruskie Konkretne miejsca wskazują w ostatnim czasie przede wszystkim właśnie te placówki, czy rejon tych placówek, gdzie jest Puszcza Białowieska, czyli Dubicze Cerkiewne, Białowieża. Tam jest najwięcej tych prób nielegalnego przekroczenia granicy. Cudzoziemcy są wyposażeni w odpowiednie narzędzia po to, by zniszczyć tą zaporę, by, by ją przepiłować, rozgiąć czy, czy przeciąć koncertinę, która jest na zaporze. Doskonale wiedzą o tym, co się dzieje u nich w rejonie i kierują tak tym wszystkim, obserwując również to, co się dzieje po polskiej stronie, po to, by jak najwięcej osób próbowało nielegalnie tą granicę, naszą granicę przekroczyć.
Ja dodam jeszcze tylko, że w ostatnim czasie dochodzi też do takich sytuacji, że na granicy czy pod granicą po stronie białoruskiej pojawiają się słoiki, do których wypróżniają się nielegalni migranci i później słoik z taką zawartością jest roztrzaskiwany o zaporę albo rzucany w polskich funkcjonariuszy i żołnierzy. Niestety ochlapanie taką substancją nie gwarantuje nic dobrego. Nie wiadomo, czy ktoś po drugiej stronie był chory, czy zdrowy, a poza tym te słoiki się rozbijają, szkło trafia w człowieka. Sytuacja jest bardzo niebezpieczna. W najbliższym czasie na razie chyba nic nie wskazuje na to, że sytuacja się poprawi. Ze mną rozmawiała pani rzecznik Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej Katarzyna Zdanowicz, dla Telewizji Republika Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska.